Jak to u nas z tymi lęgami? No, ja dopiero zaczynam coś. Dopiero coś zaczynam, a więc wczoraj, dziś włożyłem kilka gniazdek. Niektóre samice coś tam się już interesują, inne mniej. No, ale w tym roku jakoś tam nie mam ciśnienia, nie mam pośpiechu mocnego na te lęgi. Zobaczymy, co tam z tego będzie. No, ptaki już popodcinałem trochę. Wczoraj była pineczka, dzisiaj trochę perełki wrzucę na świąteczne śniadanie, że tak się wyrażę. O, perełeczka trochę z domieszką nasion. Ogólnie coś takiego. Niech sobie posmakują, niech sobie trochę pojedzą, żeby później ewentualnie samice wiedziały, jak to smakuje, gdy przyjdzie czas ewentualnego karmienia, tak? O, zrobiło się jeszcze z kilku samic kilka samców. Standardowa. No, ale zobaczymy, co tam będzie. A, no to tak jak wam wcześniej pokazywałem. O, wózeczek daje radę. Cały bałagan w nim. Ale u góry mam ziarno. Na dole to, co wyrzucam. Po ruszcie nie jeździ, wiadomo, bo nie da rady. No i tyle. No ale, no tak jak rozmawialiśmy, no. Niektóre dziewczyny już nie wytrzymały i tak jak widać, o, jajka leżą. No ale tak już musi być. Chłopaki sobie tu po prawej stronie siedzą. Na razie się nakręcają. Dzisiaj, czyli mamy piątek przed świętami. Dziś ze święconką do kościoła pomykamy, a więc dzisiaj dorzucam kolejny czas do wydłużenia dnia świetlnego, czyli kolejny czas dokładamy, mimo to, że dziś zmieniamy godzinę do przodu. Dziś zmieniamy godzinę do przodu, natomiast ja dzisiaj też dorzucam akurat godzinkę dla ptaków. Tym razem nie z rańca, tylko po południu, bo już z rańca mam dorzucone dosyć mocno. Także teraz po południu dorzucam.
Dorzucam. No i tak jak rozmawialiśmy, mój sterownik. Także tak. No zobaczymy, co tam będzie w tym sezonie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście sezon nie bezproblemowo przechodził. Zawsze jakieś problemy wyjdą. W tym roku też coś. Zobaczymy, co tam będzie. Ogólnie. Tutaj też samczyk, który miał być samiczką. Co tam będzie z niego, zobaczymy. Tu kolejny chłopak. No i tu kolejny chłopak. No, to tyle. Dzielę smakołyk dziś. I zaraz coś tam jeszcze dogramy.
Cześć moi drodzy, witam wszystkich. 17 kwietnia. Dzisiaj na dworku, przepraszam, mrozek wyskoczył, -1. Słuchajcie, -1 na dworzu, w ptaszarni mamy, nie wiem czy zobaczycie, ale czwóreczkę. Czwóreczkę. No i zobaczymy, jak to będzie z tą inkubacją tych jaj. Bo część samiczek już usiadło, część samiczek już zniosło jaja. Zobaczymy, co to tam z tego będzie. No właśnie, część panienek już siedzi sobie. Nie wszystkie oczywiście, nie wszystkie, bo jeszcze niektóre mają lekkie lub większe lub mniejsze opory. Więc zobaczymy, co tam u nich będzie. No ale część już usiadło, część jeszcze tam myśli, część buduje gniazda, część nie ma ochoty, no ale jak to w każdej hodowli. Byłoby za pięknie, żeby było wszystko tak, jakby hodowca chciał, prawda? Więc zobaczymy, co tam z tego wszystkiego wyjdzie nam. No ale tak jak powiedziałem, no póki co jest jak jest. Coś tam dziewczyn usiadło, coś tam zeszło też oczywiście. Jakieś miały opory, no ale tak jak powiedziałem, jak to w hodowli bywa. <clears throat> Zobaczcie, 5 stopni. 5 stopni ptaszarni. Wczoraj się wykluły. Wczoraj nie dużo lepiej było, bo było 6 stopni ptaszarni. Dzisiaj jest piąteczka. 4 się wykluły. 2 jajka chyba będą czyste, bo było 6 jaj. No ale ogólnie zobaczymy, co tam dalej będzie. Zobaczcie, jak nieraz warto wpuścić tatę, który wie, co ma robić. Mama ledwo wkładała coś do dzioba, a tata od razu pomógł. Także gdzieś nieraz warto jest połączyć ptaka doświadczonego z mniej doświadczonym, tak? No właśnie.
Samiec karmił już w zeszłym roku, a samiczka młoda w tym roku dopiero pierwszy raz. Dziś jest drugi dzień, trzeci młodych. No i wkładała im tylko tyle, co musiała, nie? Czyli po prostu, żeby tylko przeżyły. A dziś chyba pierwszy raz są w ogóle coś nakarmione. Fajnie, także coś tam widać. Mamy kolejne dwa młode. Koroniaki pcheo. Ojciec żółty, matka biała, ale chyba będą dwa gładkie, jak widać. No ale nakarmione też coś mają, nie? Więc nieźle. Tu mamy kolejne dwa maluchy. Tym razem to jest po ptakach od pana Bronka. Pozdrawiam. Dla tych wszystkich, co mówili, że ptaki od Bronka się nie lęgną. Lęgną się, u nas były 4. Niestety samica tak szybko wychodziła z gniazda, że raz wyrzuciła młodego, a później <laughs> wyrzuciła jajko, które się już kluło, nie? Także niestety zostały nam tylko dwa. No ale dwa, fajnie, że dwa. Też fajnie karmią, też wszystko jest ok. Więc... A tu stare.
Foul liquor spirits, I murder with my lyrics.
No i kolejny dzionek lecimy. Jutro już majóweczka. A więc trochę wolnego. Dzisiaj właśnie szykuję pokarm, a że mam kilka ptaków z czerwoną barwą, no to zacząłem trochę ich barwić. Nie wiem, czy barwić, czy trochę robić się czerwonego jedzenia. O, może tak. Pierwszy raz w życiu to robię, czyli pierwszy raz w ogóle barwię ptaki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Sypię. Niech wcinają.
No to dziś mycie i sprzątanie, zobaczcie. Wymyte, fajnie się już prezentują. Tu kolejne. Tam jeszcze kilka. No ale już wyczyszczone. Zaraz wrzucam w torby. Torby niestety w garażu były, myszy pocięły, więc będziemy musieli zakupić nowe. No ale tak wygląda życie, nie? Tak bywa. No. A klateczki fajnie się nawet domyły. Ładnie się prezentują. No i co, moi drodzy, mamy majóweczkę. Kolejny filmik dogrywam. Mamy majóweczkę. Pierwszy dzień maja. Tak jak mówiłem, kilka maluchów się wykluło, kilka maluchów się zaziębiło. Wczoraj kupiłem brokuł. Dzisiaj go, o, tak jak widać, brokuł dzisiaj idzie do diety. Żółta, czerwona karma plus ewentualnie wspomagacz, czyli papeczka do karmienia. Jak tam gdzieś matka jeszcze za bardzo nie chce karmić, to jej trochę pomagamy. No, coś się wykluło, coś jest, nie ma szału, głowy nie urywa. Niemniej jednak no jakieś tam parę młodych jest. No, tak jak powiedziałem, no, część ptaków zaziębiło. Jaja jednak za zimno było. Ta też ma 3 maluchy. No i tyle, no i co tam. Zobaczymy, co z tego wyrośnie, oby jakaś jakość była fajna, no i tyle, nie? Jak u każdego hodowcy. A ja dzisiaj właśnie obsługuję, nie zdziwcie się, że na papierze grubo, ale skończył mi się papier, a niestety dostawca przysnął na majówkę i nie zdążył mi dosłać. Także niestety mamy mozaikę szaroskrzydłą, czerwoną. Głodomorki nie nakarmiła mama. W miarę na razie równo się chowają. Tak? Maluchy. Proszą. No ale zaraz dostaną jeść.
No i dogrywamy kolejny filmik. Słuchajcie, dziś mamy 6 maja. 6 maja, dziś dotarł do nas papier. Bardzo fajna sprawa, słuchajcie, bo zaskoczyli mnie właśnie tym, że dotarł do nas papier o mniejszej średnicy rury, która w środku się mieści, nie? O! Widać? Widać. Różnica kolosalna. W tym samym papierze, w tym samym miejscu. Tyle samo papieru, a mniej miejsca zajmuje, nie? No dla mnie to super sprawa, dzięki temu będę musiał więcej zamówić. Papier już rozciągnięty, jak widać tu mi trochę pękł. Podczas rozciągania to jest inna bajka. Preparat już poszedł na to, więc już będzie czysto i nie będzie takiego zapachu, jak to zawsze podczas wychowu młodych. Wiecie jak jest, nie? Fajny sezon, znaczy fajny sezon, fajny moment, jak są młode, ale niestety bałaganu i robić jest co przy tym. No, także tak. No, tak to powoli, no coś tam się, coś tam rośnie, tak o. Plus taki, że na razie zobaczcie. Oczywiście jak trzeba, to pomagam, ale póki co zobaczcie. Nakarmione. Coś tam, coś tam, już te są już zaobrączkowane. No, także opalówki też coś mają. Padwany w ogóle mi nie ruszyły i to żadna para póki co. Muszę im zrobić jeszcze raz kurację wstrząsową. Może coś ruszą. A tak to póki co, no. Jedna tam mamuśka się nie może przekonać do karmienia. Ale zobaczymy, co tam z tego będzie. Na razie strasznie i to idzie opornie. No zobaczymy, co tam z tego będzie. No, a kilka ptasiorów tam coś jest. Tutaj też szaroskrzydełki też się przekonały do karmienia, jak widać, nie? O. Te są jeszcze do zaobrączkowania. Zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. O, mordziaki podnoszą do góry. Tutaj jakaś już koronka jest. O, ale widać, różnica jest duża. Tu nie były podkładane jaja, nie? No. Ale zobaczymy, co tam z tego będzie. Wiadomo. Na razie jest jak jest. Trzeba się cieszyć z tego, co jest. Zawsze może być gorzej. No i co, nie? <coughs> Także powolutku i do przodu. Robię mieszankę na świeżość, zaraz im dam, zaraz baseny powiesimy, niech się pokąpią trochę. No i tyle. I co, kolejny dzionek dogrywamy. Dzisiaj mamy 9 maja. Chłodno dzisiaj znowu w ptaszarni zrobiło się, bo 6 stopni. Ale już coś tam, jak widzicie, karmienie rano się zaczęło. Bo właśnie wszedłem, daję mieszankę i jabłuszko jak zwykle. Bo lubią z tym jabłuszkiem je karmić. No, tak jak rozmawialiśmy, lepi się wszędzie, brudno wszędzie od tego pokarmu. O, tu gniazdo fajnie wygląda, bo pełne, ale zarazem rodzice trochę roboty mają. No i co, i kolejne gniazdka obskakuje raz, dwa, trzy z jedzeniem. I do roboty, jak zwykle. No, a więc tak, lecimy. No i dogrywamy kolejny filmik do całości. 19 maj, niedziela. Wolny dzionek, więc można trochę posiedzieć u ptasiorów dłużej. Tu wam pokażę. O, maluchy. Jeden już sobie tam wyszedł. Dwa jeszcze siedzą w gniazdku. Stare już się powoli szykują na kolejny etap. Tak samo i tutaj mamy. O, usiadły również i padwany. Co będzie, zobaczymy. No i tak powoli. Kilka maluchów już odsadzonych, powoli uczą się jeść. Wiecie, jak z tym uczą się jeść różnie bywa. No. Ale zobaczymy. Tu jeszcze kilka maluchów z rodzicami, bo nie chcą jeszcze złapać cugu z jedzeniem. No i tutaj też żółte, które gdzieś tam powoli się już uczą same jeść. No i jeszcze mazańce moje. Zobaczymy. Tu chciałem wam pokazać też jednego. Dziś mu założyłem, o, tam jest. Dziś mu założyłem na palec, widzicie, z tyłu. Ciężko zobaczyć. Próbuję się przybliżyć.
O, na tylny palec. Założyłem dziś mu. Bo zaczął przysiadywać palec. No. Starzy trochę zaczynają się szarpać, ale zobaczymy, co tam z tego będzie. Te się też szykują do drugiego lęgu. Tu mamuśka karmi sobie też. Trzy. Chyba trzy. Trzy. Trzy młode. Tutaj wpuściłem też już na powtórkę, bo już się zbiera mama. Tu od pana Bronka samiczka ma drugie podejście. A zobaczymy, co z tego będzie, bo trochę się jakoś dziwnie napuszyła. No ale zobaczymy. No i tu bielasy siedzą. Mają młode. Tu ta pcheo usiadła drugi raz. Trochę zaczęły robić dym z samcem, nie wiem czemu, ale przez dłuższy czas zgodna para, a teraz musiałem samca odsadzić do młodych. No i tyle, no co tam powoli, coś tam się lęgnie, szału nie ma, jeżeli chodzi o rok, to tam tak jak i pewnie u was, raz gorzej, raz lepiej. Nie ma tam jakoś na to przepisu. Ta usiadła? Usiadła. Nie wiem, chyba już ma jakieś jaja. Czy nie ma? O, ma. 4 ma. Zobaczymy jak, bo tamtym razem niestety nie chciała dopuścić samca, ciągle go napierdzielała. No i był taki efekt, że wszystkie jajka były czyste. No i tyle. Ten mi się strasznie zapasł. Chłopak. No ale jak się okazało, bardzo ładnie zjechał. Bo już w tej chwili jak go się złapie, tylko na ziarenku był teraz, ale ostro śpiewał, więc przepalił fajnie wszystko. No i tyle. Co tam więcej. Później wam jeszcze coś wrzucę, dogram. Dla każdego miły widok, jak maluchy zaczynają same wcinać. <clears throat> O, tak się kicha. Z samego rana. Przepraszam. Maluchy już sobie coś podjadają.
Same. Ten też już. No i tu. Wrzucimy im zaraz jabłuszko, chociaż z tymi jabłkami już coraz gorzej, bo rolnikom już się jabłka kończą. No ale miły widok z samego rańca. No i moi drodzy, dogrywam kolejny kawałeczek filmu. <clears throat> Mieszaneczka rozrobiona. Tu niby dla czerwonych, bo tam mam trochę tych mozaik. Tu dla żółtych. Tu strzykawa, bo wykluło się kilka młodych, które niekoniecznie tam matka już podjęła karmienie. No coś się powoli kluje, zaraz wam pokażę, coś tam się wykluło. Coś tam siedzi. Coś tam się kluje. O. Widać na załączonym obrazku. A więc coś tam powoli się dzieje. Zaraz zobaczymy, co tam i jak tam. Tu mamy dwa pcheo koroniaki. Wykluły się, no jak widzicie, czerwone ślipia będą. Co tam? Samica sama siedzi, bo tylko przy parzeniu żyją w zgodzie, później strasznie się tłuką, więc sama karmi. Zaraz im damy trochę tutaj strzykawy na początek. Zobaczymy. Chociaż jak widzicie, po całym dniu coś tam mają, nie? Coś tam mają, nie ma za dużo. O, widzicie na gardziołkach. Ale coś tam mają, nie? Dwa białe koroniaki recesywne. O, łebki nawet fajne, zgrabne. Zobaczymy, co tam z nich będzie. No ale póki co się chowają. Tutaj dobrze ojciec pomaga w karmieniu, więc póki co jest ok. Szaroskrzydełki usiadły jeszcze raz na jajach. Tu kolejna samiczka też usiadła kolejny raz na jajach. O, a tu zobaczcie te padwaniaki, nie? To matka koroniata, a samczyk gładki. Napatruje się na swoje maluchy. Ta ma też już jaja.
No i tu fajna samiczka. O, tak jak widać w karmiku. Łuski wykluły się też. No już jakiś czas temu. Ale na razie co? Karmi sama. Jest ok. Jutro dzień wolny, bo jutro mamy święto, więc przeczyszczę trochę papiery, ściągnę. No a tu co? A tu mamy maluchy, które są odsadzone. Siedzą sobie. O, tutaj też bez światła. Ta klatka akurat światła nie ma, ale maluchy, zobaczcie. Fajnie, bo już powoli sobie dają radę. Wcinają.
Foul like spirits, I'm burning with my lyrics.